Czy myślałeś kiedyś o tym, że mógłbyś żyć w świecie, w którym krzywdy zostają zadośćuczynione, a krzywdzący zostają ukarani, w którym jest bezpiecznie i w którym istnieje i panuje wszechobecna sprawiedliwość? Wydaje ci się to utopią? Bajką, która nigdy się nie spełni? Ja uważam, że ten stan jest możliwy, ale musimy wspólnie coś zrobić. Co zrobić, żeby na świecie zapanowała sprawiedliwość? Odpowiedź jest banalnie prosta, ale to często właśnie te banały są najbardziej skuteczne. O sprawiedliwość po prostu trzeba walczyć. I możemy to zrobić. W jaki sposób? Zacznij od siebie. Kiedy dotyka ciebie niesprawiedliwość, kiedy jesteś źle potraktowany czy potraktowana, kiedy spotyka cię krzywda, odważnie i głośno powiedz, że się z tym nie zgadzasz i że żądasz słusznego sobie zadośćuczynienia. To jest podstawa. Sprawiedliwość zaczyna się od nas samych, od naszego życia, od tego, jak je traktujemy. A powinniśmy je właśnie traktować z szacunkiem, bo sprawiedliwość to jest szacunek do siebie samego, do twojego ciała, zdrowia, do twojej psychiki, do twojego życia, do twojego mienia. To jest właśnie sprawiedliwość. Więc dlaczego jest tak dużo niesprawiedliwości na tym świecie? To proste. Pewna łacińska maksyma mówi quo tacet consentire videtur, czyli kto milczy, ten zezwala, czyli jeśli widzisz, że dzieje się niesprawiedliwość tobie czy innej osobie, a nic z tym nie robisz, jesteś osobą współwinną tej niesprawiedliwości. Bardzo często w ferworze dnia codziennego, w naszych własnych problemach, w pośpiechu, zapominamy o tym, że sami jesteśmy odpowiedzialni za sprawiedliwość, która dotyczy nas, naszych rodzin, naszych najbliższych oraz w ogóle otaczającego nas świata. Musimy uczyć się na nowo uświadamiania sobie tej potrzeby walki o sprawiedliwość. Jeśli my wszyscy zaczniemy powoli, krok po kroku, codziennie zwracać uwagę na takie rzeczy, reagować na takie rzeczy, Żądać sprawiedliwości dla siebie i dla nas samych, to wtedy nasze życie zamieni się w raj na ziemi, gdzie właśnie panuje to, czego najbardziej potrzebujemy, czyli właśnie sprawiedliwość. Co powoduje, że jesteś nieszczęśliwy, że czujesz się pokrzywdzony? Brak sprawiedliwości. A co robisz, żeby ją osiągnąć? Siedzisz, myślisz, zastanawiasz się, knujesz intrygi, których zresztą nigdy nie wprowadzisz w życie? To nie na tym polega. Są różnego rodzaju dobre drogi do żądania sprawiedliwości i ty masz prawo jej wymagać. To jest twoje podstawowe prawo. Czasem możesz się czuć bezsilny. Możesz czuć, że los się od ciebie odwrócił, że wszystko idzie jak po grudzie, ale nadal możesz znaleźć sobie siłę, która pomoże ci walczyć o swoją sprawiedliwość i powinieneś to robić. I to jest, słuchaj, odpowiedzialność nie tylko za ciebie samego. To jest odpowiedzialność za wszystkich innych, których mogłaby dotknąć taka krzywda, jaka dotknęła ciebie. Na przykład, jeśli jesteś ofiarą zaniedbania medycznego i będziesz walczyć o swoją sprawiedliwość, kto wie, może ją uzyskasz i może zastopujesz kolejne niesprawiedliwości robione przez taką osobę, która ciebie ukrzywdziła. Uchronisz w ten sposób innych. Zaprzestanie wtedy działania pewne zło, które ciebie dotyczyło. Czyż nie jest to warte tego, żeby walczyć? Walcząc o własną sprawiedliwość, walczysz o sprawiedliwość innych ludzi. I wtedy, właśnie w ten sposób możesz doprowadzić do tego razem z innymi, że stworzymy sobie tu na ziemi takie warunki, w których będziemy chcieli żyć i w których będziemy mogli i chcieli wychowywać nasze dzieci. Sprawiedliwy świat. To jest możliwe. Zacznij już dziś. Zacznij od siebie. To nie jest takie trudne, jakie ci się teraz wydaje. 1000-milowa podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Zrób dzisiaj ten krok, który zapewni sprawiedliwość tobie, a który potem rozszerzy się też na innych, którzy będą brać przykład z twojego pozytywnego działania. Dziękuję Ci za uwagę. Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.